Się pan, jak kibice skandują Karol Nawrocki, Karol Nawrocki?
Reprezentacji Polski. Czuję wdzięczność, jeśli kibice, którzy są obywatelami Polski, wspominają swojego prezydenta, to jest mi miło. Pozdrawiam kibiców.
To jeszcze jedno na zakończenie. Oprawa, która miała być na Stadionie Narodowym wczoraj, była na Pałacu Prezydenckim. Co pan sądzi o tym, że nie wpuszczono kibiców z oprawą na mecz Polski z Holandią?
No, widziałem tą oprawę, podjąłem też decyzję, aby wyświetlić ją na Pałacu Prezydenckim, więc nie widziałem nic dziwnego w tej oprawie.
No nic dziwnego nie było, ale dlaczego nie
Widziałem napis do boju Polsko, widziałem orła w zamkniętej koronie, więc ciężko mi odpowiedzieć, czemu takiej patriotycznej oprawy nie pozwolono pokazać na meczu reprezentacji Polski. Ciężko mi o tych technikaliach rozmawiać, bo nie wiem, jakie były przyczyny, ale kibice, którzy upominają się o Polskę, kibicują Polsce, zdzierają swoje gardła dla Polski, przygotowują piękne oprawy, jak rozumiem, także je opłacają, są częścią naszego społeczeństwa i powinni mieć możliwość artykułowania swojego przywiązania do Polski i do polskiej reprezentacji.
Tak.